No i co, siema siemanko, ruszamy na kolejny obóz e, zimowy, tym razem mała zmiana. Jedziemy w starym stylu, tak jak to my jeździliśmy, e, najbardziej ekologicznym. Jedziemy pociągiem. stu trzech Chojraków, zaczynamy obóz Zima Wisła dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Boys, chopper be singing, should be on the voice. Bang, bang, we gon' ride out. Gang, gang, we don't die out. Want it like this, ain't no timeouts. Tell me who really gon' find out.
We be disturbing the peace.
P K P nas dzisiaj zaskoczyło. Przyjechało punktualnie. Generalnie, więc o Jezu, zaraz i już trenera chcą się pozbyć jednego.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka. Konduktorze łaskawy.
Jesteśmy! Wysiadać! Zbierać się! Szybko minęło!
Jak minęła podróż?
Super.
Co robiłaś?
Ym, oglądałam i patrzyłam się w okno.
Patrzyłaś się w okno?
Przez okno. I to wszystko. I spróbowałam spać.
Wyszło?
Nie.
No hej, jak widzicie, dojechaliśmy na miejsce. E, jemy teraz obiadeczek, pomidoróweczka schabowe, więc pyszności. E, najemy brzuchy i idziemy na zebranie obozowe, gdzie powiemy wszystko e, o zasadach obozowych, o tym, co nas czeka, e, co trzeba i jak działać. Część osób idzie na trening, przymierzamy narty, dobieramy sprzęt snowboardowy, jutro na stok ruszamy, lecimy z obozem. Tworzymy jakąś społeczność i dbamy o tą swoją społeczność wspólnie, jasne?
No i przyszedł czas na pierwszy trening. Ja od razu z grupą Spartacus wybraliśmy się na matę, czyli to, co prawdziwi wojownicy lubią najbardziej.